Cześć, tu Karolina. Chciałam Wam pokazać dzisiaj kartki, które zrobiłam z takich resztek i ścinek, yy, które mi gdzieś tam zalegały. Już kilka lat <laughs> nawet. Yy, no a właśnie jak oglądam yy, Kamilę na grupie yy, Kreatywny Świat Naszych Pasji, tak, ze sklepu Świat Pasji, no to właśnie ona tam tyle tych ścinek używa i resztek, że, <laughs> że chciałam właśnie też coś takiego zrobić, bo zostawiłam sobie właśnie takich paseczków różnych pełno na kwiatuszki, takie malutkie właśnie, które tutaj są. I myślałam, że zrobię po prostu sobie taki, wiecie, wysyp kwiatuszek, które zawsze będę mogła użyć. No a nigdy się nie złożyło, że w, żebym do tego usiadła, więc powstały kartki. I najpierw powstała taka z takich szerszych ścinek, a żeby nie było tak nijako, to dodałam właśnie takie kolorowe paski z innych jakichś kolekcji, ale to chyba wszystko są resztki z galerii papieru. No i tutaj piszę sto lat, tutaj właśnie wycięłam jeszcze z takich <laughs> resztek kwiatuszki. Otwiera się, jest spełnienia marzeń. I tu jest trochę wykrojnika, znaczy taki kwiatuszek z wykrojnika. I tutaj taka mała kompozycja. I tutaj też zrobiłam w narożniku, żeby nie było tak łyso. To tutaj tak fajnie wystaje, a jak się otworzy, to całość też fajnie wygląda. No a z drugiej strony właśnie tutaj łączyłam tylko dziurkaczem. A tutaj można, czy tutaj życzenia napisać. Potem była ta, bo został, to miałam nawet wytuszowane taki kawałek duży, więc to posłużyło jako baza, <laughs> że tak powiem. No i na to zrobiłam taką kompozycję paseczkową też. Trochę cekinków, no i stemple. Właśnie mam dużo stempli takich z napisami i stwierdziłam, że tutaj ich użyję i będą takie kartki niskobudżetowe. I tutaj następna, bardzo podobna, tylko właśnie już nie ma tego tła, tak jakby, tylko od razu paseczki. Tutaj też z wykrojnika, takie wiecie, co które mam też wycięte już dawno, dawno, właśnie do jakiegoś szybkiego użycia, no to tak właśnie te kartki powstawały naprawdę bardzo szybko właśnie przez to, że miałam już wszystko przygotowane. Jeszcze coś takiego też na kraftowej bazie.
Takie cekinki dodałam. I też napis jeszcze życiem. Ja tu wszędzie mam już życzenia powkładane, żeby tylko włożyć do woreczków foliowych i żeby było gotowe. E, potem powstało takie kartki. No i właśnie miałam pełno takich pasków i chciałam powycinać z nich, z nich kwiatki, no a złożyło się, że <laughs> jeszcze kartki z nich zrobiłam. E, I tutaj coś takiego, to też miałam z jakichś pasków z galerii papieru. I tutaj właśnie idealnie mi kolorami się zgrało. Dodałam też parę takich z wykrojnika. Jeszcze tutaj <laughs> takie listki, które kupowałam, jak nie miałam maszynki. <laughs> No to jeszcze właśnie takie się trafiły, takie resztki. A tutaj taka bardziej męska myślałam. To jest galeria papieru, a to albo nie. To jest chyba U H K galeria, no U H, U H, U H K mi się wydaje. Ten wzór tak, taki bardzo U H kowy. A to kółka ze Studia siedemdziesiąt pięć. Z, jak kiedyś kupowałam właśnie takie dodatki vintage. A tutaj Craft O'Clock. Też właśnie miałam dużo takich pasków. No i zrobiłam taki kolaż jakby. I to z Heritage Story wzięłam kartę, a te skrzydła są tak jakby podwójnie wycięte. I tak można je unieść i taka warstwowa kartka, trosz, troszkę minimalnie. I potem takie dziecięce. I chciałam z tymi paseczkami połączyć te słonie, ale malowałam je na nieakwarelowym, nie do takich miksmediowych prac papierze, na takim zwykłym właśnie. No i były takie, no, zbyt jaskrawe dla mnie, więc zrobiłam dwie takie osobne kartki. A tutaj odbiłam jeszcze raz i pomalowałam tak bardziej akwarelowo, żeby były bardziej takie delikatne kartki. I też parę cekinków tylko i gotowe. No i tutaj z sówką też takie e, kropeczkowe. I tutaj jeszcze właśnie też takie kropeczkowe dodałam i parę gwiazdek takich też. E, no a jak już zaczęłam grzebać w tych e, moich takich e, papierach, e, które właśnie miały być na jakąś, na jakieś kartki, takie gratisowe jakieś y, strony, no to już zaczęłam właśnie robić. I tutaj są dwie takie całkiem naprawdę bardzo proste, z wyciętymi tylko mm, napisami, takimi już ozdob- ozdobnymi bardziej. I dodałam tylko takie półperełki.
I takie szybkie kartki. No a tutaj już troszkę się pobawiłam kompozycyjnie, to już było wszystko osobno, znaczy wszystko. E, tutaj trzy elementy, tutaj więcej, cztery. <laughs> No ale e, tutaj z samochodem, napisy też jakieś chyba z Craft O'Clock, czy ze Studio siedemdziesiąt pięć to na pewno, a to chyba z Craft O'Clock, nie wiem. No i też cekinki. <clears throat> I tak zastanawiam się, skąd ten papier, ale nie przypomnę sobie chyba już. A to też chyba Heritage Story. Więc to było... A te dodatki to były z magicznej kartki. Tak, kiedyś dostałam jeden arkusz właśnie dodatków. No i tutaj też e, takie pojedyncze arkusze małe miałam e, z gratisów różnych do zamówień. I tutaj dwie identyczne kartki. Wyspał się mój syn. E, I tutaj też e, to było razem z tymi tagami, a to już osobne jakieś arkusze. Także e, to tyle. Muszę uciekać <laughs> zająć się małym dzieckiem moim. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że zainspirowałam Was trochę do zrobienia też takich kartek może. Także to tyle i do usłyszenia. Cześć!